Hello, Mazzz z tej strony i witam was już w moim kolejnym gameplayu z gry Team Fortress 2. Dzisiaj ponownie gramy snajperem z dokładnie tym samym loadoutem co ostatnio, dla odmiany jednak mapy Harvest, a potem przejdziemy zgrabnie do Badlandsa. I będzie na tych dwóch mapach miała miejsce akcja, będą miały miejsce akcje dla mnie wyjątkowe i których już dawno nie miałem okazji wrzucać na mój kanał. Mianowicie będą to akcje na jednym życiu wykonane, czyli cały teraz materiał, który tu widzicie z Harvesta, będzie wykonany na jednym życiu, tak samo na Badlandsach, no z wyjątkiem jakimiś drobnymi przerywnikami, jakimiś innymi chwilami, które no będą ewidentnie zaznaczone, że o, to już jest poza życiem. I chciałem taki materiał zrobić, no w końcu nie co dzień wbija się killstreak 15 na snajperze. Bynajmniej dla mnie jako osoby, która nie gra jakoś super dobrze snajperem, są to dla mnie bardzo dobre wyniki, chciałem jakby je pokazać właśnie w tych materiałach. Jednakże chciałem też pogadać o trzech innych rzeczach. Dwóch mniejszych jakby i jednej takiej głównej, którą zostawię na sam koniec, gdyż teraz chciałbym jeszcze pomówić o pierwszej z nich. Mianowicie animację do snajperki. Wielu z was pyta, jak je zainstalować. Nic bardziej prostszego. Bierzecie te pliki, które pobraliście z strony, do której link znajdziecie w filmie pod tym, znaczy pod tym filmem, jak i pod filmem wcześniejszym z TF-a. A te pliki, które pobierzecie, musicie wrzucić po prostu do folderu custom w TF-ie. Jeżeli nie wiecie, jak trafić do tego TF-a, to najłatwiej po prostu wbić na Steama, kliknąć prawym przyciskiem myszy na TF-a, wejść w opcję i tam powinien być gdzieś przycisk wśród tych wielu opcji, które tam będziecie mieli, który was przekierowuje do lokalizacji TF-a i tam, jeżeli nie będziecie jeszcze w tym folderze, to do folderu TF i w nim powinien się znajdować folder custom. I do tego customa po prostu wrzucacie te dwa pliki, które pobierzecie, to wszystko. Znaczy, w sumie nie, pobieracie jeden plik, drugi wam się stworzy po wejściu do gry. Jednakże jest jeszcze drobna, chciałem jeszcze drobną rzecz zaznaczyć, o której ostatnio nie powiedziałem, bo jej nie wiedziałem. Ta modyfikacja powoduje czasem crashe TF-a i te crashe są, najczęściej ujawniają się, kiedy się logujesz na serwer, więc bądźcie świadomi tego, że jeżeli wam TF się crashuje, bo wbiliście na serwer, to najprawdopodobniej będzie to przez tą drobną modyfikację. Nie wiem do końca, dlaczego tak się dzieje, ale chciałbym, żebyście byli tego świadomi, że może ona czasem powodować takie crashe. Dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o animację. Następną rzeczą jest sytuacja, która miała miejsce dosłownie niedawno, a mianowicie pewnie Niezbyt często wam się zdarza usłyszeć przeprosiny od kogoś, prawda? No, ja ostatnio miałem taką okazję i co więcej, te przeprosiny były zorganizowane przez pewnego, ja wiem, z moich widzów, który po prostu chciał mnie przeprosić za sytuację, w której uczestniczył, za to, że był w stosunku do mnie bardzo taki agresywny, jak to on ujął, i że niestosownie się do mnie odzywał przez to, że niestety nie wygrał w konkursie, w który już kiedyś tam temu zorganizowałem. No, ja dokładnie pamiętam tą sytuację, ponieważ on zarzekał się, że brał udział w tym konkursie, a ja go jakoś specjalnie nie wybrałem, że usunąłem jego komentarz, choć nie miałem najmniejszego powodu, by to robić. Ja jednak mu powiedziałem, że on ten komentarz po prostu nie napisał nigdzie, gdzie mógłbym go zauważyć. Tak więc jego komentarz, nawet jeżeli go napisał, nie brał udziału w konkursie, bo nie był najprawdopodobniej w dobrym miejscu napisany. No i po prostu przez to, że przegrał, przez to, że nic nie dostał ode mnie, to postanowił się troszkę na mnie wyżyć. Mam wrażenie. No, na szczęście jednak się zrehabilitował i postanowił mnie przeprosić. I to nie były zwykłe przeprosiny, ponieważ aż nagrał film, który obejrzałem i szczerze, to nie co dzień mam okazję właśnie uczestniczyć w tego typu sytuacji. I powiem, i właśnie specjalnie w tym materiale mówię o tym, ponieważ jest to dla mnie tak wyjątkowa sytuacja, żeby pokazać wam, że takie sytuacje też się dzieją na YouTubie, że prosto jest hejtować innych, tak? Ale przeprosić to bardzo rzadko, bardzo rzadko się zdarza. Dlatego chciałem, żeby ta informacja trafiła trochę do większej ilości ludzi, że również mnie takie sytuacje się zdarzają, że człowiek, który prezentuje się na internecie pod nickiem Writer, najpierw zrobił coś źle, potem postanowił się zrehabilitować i mnie przeprosić, za co mu oczywiście podziękowałem, przyjąłem jego przeprosiny, porozmawialiśmy chwilkę, wyjaśniliśmy sobie wszystko i uważam, że teraz możemy żyć ze sobą w zgodzie, tak? I wiedzcie, że ja jestem człowiekiem, który potrafi wybaczyć, wystarczy po prostu do błędu się przyznać. Oczywiście tak długo, jak on nie leży po mojej stronie, bo wiadomo, jeżeli leży po mojej stronie, no to jeżeli ja jestem tego świadom, to się w końcu do tego przyznam. Jeżeli nie jestem świadom, to wiadomo, że się nie przyznam, ale no tak to bywa w życiu. Dlatego jeszcze raz dziękuję Writerowi za to, że postanowił się zrehabilitować i w zamian chciałem też o nim powiedzieć parę słów właśnie w tym materiale z TF-a. A na koniec postanowiłem zostawić rzecz, wydaje mi się, największą, do której będę chciał nawiązywać troszkę szerzej potem, ale o co chodzi?
Mam prawdopodobnie zamiar, znaczy nie, inaczej. Mam taki pomysł, żeby zrobić kolejny cykl poradników, ponieważ wielu z Was zna mnie między innymi też dlatego, że mam, bądź w sumie raczej miałem bardzo bogaty plecak i ogólnie uczestniczyłem dużo w handlu. No, to już jest niestety nieaktualne, ponieważ w handlu już nie uczestniczę, ale co nie zmienia, że mam naprawdę dużą wiedzę na temat wymiany w TF-ie. I wpadłem na pewien pomysł, żeby w końcu zorganizować taki, jak to nazwałem, wielki poradnik handlarza, albo inaczej, wielki poradnik handlu w Team Fortress 2. I byłby to prawdopodobnie coś w rodzaju cyklu poradników, w którym po prostu dałbym wam kilka rad, jak handlować w TF-ie, jak zacząć, bądź też nawet kilka jakichś przykładowych sytuacji, żeby wam również przedstawić, jakie sytuacji możecie być świadkami i jak reagować na przykład w takich sytuacjach. Bądź jeszcze nawet kilka pojęć wam przedstawić, na przykład kim jest scammer, kim jest phisher, jak odróżnić low barrera, czyli gościa, który zaniża ceny, od sharkera, który również zaniża ceny, on nomen omen. Więc o takich rzeczach również bym powiedział. Nawet miałbym w planie powiedzieć parę słów na temat wyrażania się w języku angielskim, ponieważ dla wielu z was prawdopodobnie handel bywa ciężki właśnie przez ten język angielski, tak? No bo przecież nie będziecie trafiać tylko na Polaków na internecie, ale niejednokrotnie przyjdzie wam właśnie rozmawiać z kimś w języku obcym i nawet na ten temat chciałem też poruszyć parę, no chciałem powiedzieć też parę słów w tego typu poradnikach. No i oczywiście moje pytanie jest następujące: czy chcielibyście, żebym taki poradnik zorganizował? Bo jest tutaj taki pewien mankament, mianowicie ten poradnik nie byłby krótki.
У кого есть махина?
Dlatego nie zrobiłbym jednego filmiku, który by trwał, nie wiem, tam ileś dziesiąt minut, tylko musiałem zrobić kilka filmików trwających ileś dziesiąt minut i je podzielić odpowiednio, że nie wiem, na początku kilka jakichś pojęć przedstawić, potem jak zacząć w handlu, potem jak kontynuować handel, potem jak zwiększyć swoje zarobki, potem jakoś to podsumować jeszcze trzeba by było, prawda? To jest taki naprawdę ogólny zarys tego, jakby taki poradnik mógł wyglądać. No i te wszystkie podpunkty, co teraz wymieniłem, byłyby co najmniej jednym filmikiem, który by trwał nawet pół godziny. Dlatego całość to trwałaby bardzo długo. I jak już to bym miał w planie wrzucić wszystkie filmy jeden po drugim zaraz, a nie, że na przykład jednego dnia jeden film, drugiego dnia drugi film, ponieważ musiałby być to jeden wielki poradnik, tak jeszcze zorganizowany, że każdy mógłby łatwo i dla siebie znaleźć coś ciekawego, dlatego że wielu z was na pewno już handluje i na pewno podstawy, o których ja bym chciał powiedzieć w pierwszych częściach, już znacie, ale na przykład
Да, я русский. И у меня голос, как у американца. Только я уже не медик.
Иди нахуй, иди нахуй, ты дай бред.
jak zacząć już handlować tak, żeby zarabiać nawet kilka dolarów dziennie, no to niekoniecznie już musicie być na tym poziomie, A ja na przykład mógłbym zrobić właśnie jakąś część, jak zarabiać więcej w TF-ie, kiedy już ma się jakiś kapitał, więc byłoby to chyba najlepsze rozwiązanie, wydaje mi się, że zrobić takie filmy podzielone na części i wrzucić wszystkie jeden po drugim, tak w krótkich odstępach czasu, tak żeby w przeciągu jednego czy dwóch dni były już wszystkie wrzucone na YouTubie, bo też wiadomo, że jakiś jeden film nie wrzuca się w 5 minut, tylko z godzina, a nawet w dwie, zależy jak długi jest i jak dużo waży.
Play. А, я не буду за медика.
No i chciałem się dowiedzieć od was, czy chcielibyście taką serię, znaczy taką serię poradników w moim wykonaniu zobaczyć, bo wydaje mi się, że mógłbym w tych poradnikach przedstawić wam bardzo ciekawe treści, bo bym chciał nie tylko, tak jak powiedziałem, przedstawić, jak handlować, jak zaczynać, ale również przedstawić moje strategie, które ja używałem w handlu i które przyczyniły się przede wszystkim do tego, że miałem taki, a nie inny plecak.
Добавишь потом в друзья? Да. Все, все.
I wydaje mi się, że części z was mogłoby to pomóc, bo może nie znacie tych strategii, albo może już je znacie, ale nie do końca dobrze je stosujecie, albo dobrze je stosujecie, tylko na przykład jeszcze byście mogli potem to wzmocnić, tak że w sensie wasz zysk wzmocnić, prawda? I powiem wam szczerze, że już wcześniej miałem takie sugestie, żeby zrobić właśnie tego typu poradnik, bo ludzie się mnie pytali, w co inwestować i tak dalej. Na to pytanie nie ma odpowiedzi, bo jak ktoś mnie zapyta, co kupować, co sprzedawać, to co ja mam mu powiedzieć? Ponieważ takie przedmioty, takie, a nie inne przedmioty mogą mieć taką, a nie inną cenę, jednego dnia taką, a drugiego dnia inną właśnie. Dlatego nie ma sensu odpowiedzieć na pytania, co kupować, ale jest sens powiedzieć, na co zwracać uwagę przy doborze takich przedmiotów do kupienia. I to jest według mnie klucz, dzięki któremu byście mogli więcej zarobić i którym właśnie chciałem się bardziej podzielić w tego typu poradniku. Tak więc jest to przykład, jakby mogło to wyglądać. Również przedstawiam jakieś hipotetyczne sytuacje, bo powiem wam szczerze, że na początku nie chciałem robić tego poradnika, no bo <laughs> najprościej nie chciałem sprawić konkurencji oraz handel ze mną byłby bardzo ciężki. Ale jako że jestem już poza biznesem, to wydaje mi się, że podzielenie się tą wiedzą będzie najlepszym wyjściem dla mnie, jak i dla was, bo może komuś z was się to przyda, mnie już niestety nie. No a szkoda by było, żeby ta wiedza poszła na zmarnowanie. No i właśnie między innymi dlatego chciałem zrobić ten poradnik. A film zakończymy takim przyjemnym smaczkiem, jak powiedziałem. Mianowicie zobaczcie na ten airshot. No po prostu magia. Tak więc dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i cześć.